No i popatrzcie, tutaj mamy wierzbę przewróconą. Zresztą bardzo fajną. Ona jest cenna. Ona jest zaznaczona 120, 30, S1, 120. Pytanie, co to oznacza? Ten tajemniczy znaczek, czy to jest wyrok śmierci na tą wierzbę, bo źle, bo jest nieładna, bo leży. Tamte drzewa też mają to oznaczenie. Najgorsze jest to, że tam niedaleko nas, jakieś 500 metrów od nas, znajdowały się w 2012 roku i 2013 roku znajdowało się stanowisko zgniotka cynobrowego, gatunku, który żyje w zamierającym drzewie. On jest drapieżnikiem i korzysta po prostu z pokarmu, którym są larwy owadów, które z kolei są roślinożerne, a przylatują na takie drzewo. Jak ono już powoli zamiera, łyko zaczyna gnić, wtedy przylatują roślinożerne owady, tam składają jaja. Natomiast no właściwie zgniotek jest takim wilkiem w tym świecie, mikroświecie, więc zgniotki, które dorosłe, które w czerwcu, w lipcu właściwie osiągają taką formę dojrzałą i przystępują do godów, przylatują na takie zamierające drzewostany, składają jaja. No i tutaj rozwój tych larw trwa 2 lata, one są silnie spłaszczone. Zgniotek, zresztą taka polska nazwa, no odzwierciedla jego kształt, który jest bardzo fajna. To jest taki spłaszczony prostokąt, w dodatku z bardzo piękną cynobrowy, więc na krwisto-czerwony właściwie. Piękny, czyli taka czerwień troszkę przyciemniona. Bardzo ładna, bardzo ładne, ładne stworzenie, naprawdę ładne stworzenie. A mi przypominał taki mikropiórniczek, jak go pierwszy raz zobaczyłem. No i właściwie zwierzę, które powinno cieszyć nas, że tutaj jest, no zostało pozbawione siedliska i życia. O tam, gdzie widzicie te resztki tych topól, być może jeszcze przed tymi, to jest pozostałość na jednej działce tylko. Najprawdopodobniej tam są jeszcze jeszcze być może są ostatnie zgniotki. Natomiast tu jest bardzo niedaleko, więc niewątpliwie w tym ta część jest bardzo przyjazna dla zgniotka. I być może prawdopodobnie tutaj zgniotek jest. Problem jest z tym, że tak jak widzieliście, tamte drzewa są oznaczone. Wobec tego być może no są skazane na wycięcie. Są skazane na wycięcie.
No i będzie kolejna afera, prawdę mówiąc. Tamta sprawa została do prokuratury zgłoszona. Myślę, że jeśli tutaj pójdą wycinki, to powinna ta sprawa również trafić do prokuratury. Natomiast 2 dni lat temu obchodziliśmy Światowy Dzień Mokradeł. Przed nami obszar projektowanego użytku ekologicznego. Nie możemy się tylko tutaj od 2 lat przynajmniej, od 2013 roku ten obszar miał być użytkiem ekologicznym z inwentaryzacji przyrodniczej, której tutaj robiła firma Biodata. Zaproponowała tutaj powstanie mokradła użytku ekologicznego. Niemniej ten użytek ekologiczny jest sukcesywnie od lat odwadniany przez nieszczelność kanału deszczowego. No jakoś nic nie możemy na to poradzić. My swoje, urzędnicy swoje i tak to zostaje w miejscu nieporuszone. Także tutaj odsłaniając te pokłady torfu, odwadniając, wydzielamy dwutlenek węgla do atmosfery. No i osuszamy ten teren. A po drugiej stronie realizujemy projekt, który ma za zadanie zatrzymywać wodę w obrębie zlewni. Więc taka dwuznaczność tego postępowania i tych wszystkich prac prowadzonych w mieście. No miejmy nadzieję, tutaj jest bardzo ładna topola pewnie, albo wiąz. Wiąz chyba był kiedyś, tak. No może stanowić zagrożenie, ale tutaj ludzie nie spacerują, szlaki są po tamtej stronie. Wobec tego dobrze by było, żeby jak najdłużej po prostu to martwe drzewo stało. No i tu są rozlewiska, które jeszcze nie odpłynęły do kanału, ale być może odpłyną, ponieważ no cały czas ten kanał jest otwarty i ta woda spływa do kanału deszczowego i spływa, miejmy nadzieję, że nie sanitarnego. No, obciąża układ kanalizacyjny miejski. No i spływa sobie gdzieś tam dalej, zamiast tutaj zostać wykorzystywana i być między innymi takim elementem biocenotycznym dla tego terenu. Mamy tutaj wodnika, mieliśmy wąsatki, nie wiem, czy nadal są te wąsatki, czy nie. W zeszłym roku po raz pierwszy je słyszałem, na pewno są kokoszki wodne, wodnik, kureczka zielona, zielonka kiedyś też była. Mamy tutaj świerszczaki, strumieniówki, to pewnie słyszeliście, ale kiedyś była też brzęczka. A brzęczka jest kolejnym takim właściwie bardzo bliskim krewnym i świerszczaka, i strumieniówki, która w przeciwieństwie do nich, jeśli tam świerszczak Wybiera łąki takie jak tutaj i będzie sobie śpiewał gdzieś tam w krzaczku, udawał świerszcza. To <clears throat> strumieniówka z kolei będzie gdzieś na brzegu o takiego zadrzewienia. A najczęściej to jest młoda olcha. No to brzęczka będzie w środku takiego łana trzcin i to będzie taka jak brzęczka, takie drrrr, bo może ja niestety nie umiem tego nadawać, ale jest to taki brzęk, taka piosenka, od której wzięła nazwę. No i dzień mokradeł, 2 dni temu. Także tutaj miało być mokradło w Radomiu, nie wiem, czy to się uda. Myśmy chyba w roku 19 albo 18 składali wniosek, ponieważ miasto nic nie zrobiło w tym kierunku, żeby utworzyć ten użytek ekologiczny. Po raz kolejny złożyliśmy. Są plany ochrony też dla Parku Kulturowego i właściwie one współgrają z tym naszym projektem wynikającym z inwentaryzacji, która była robiona na zlecenie miasta. Więc dobrze by było, żeby ta sprawa się wreszcie skończyła i żeby się udało ten teren przynajmniej ochronić, jego bioróżnorodność, no bo zachodnia strona właściwie jest w tej chwili przeznaczona głównie do rekreacji, no i niech tak już zostanie ten podział taki, który się wyklarował przez ostatnie lata przy realizacji projektu RadomKlima, zachodnia część doliny wzdłuż dawnego przedłużenia ulicy Odrzańskiej, czyli bulwaru Odrzańskiego, będzie miejscem do rekreacji. Fajnie, jakby się tam jakaś kawiarnia pojawiła. Natomiast tutaj niech to zostanie dzikie. Dzikie serce Radomia.